Prezenty, dużo uśmiechu i radości. Z tym z reguły kojarzy się Dzień Dziecka. Niektórzy w tym dniu wolą jednak wypełnić najmłodszym czas, zapewniając im szereg atrakcji. Kraśnickie Towarzystwo Wędkarskie oraz Koła Polskiego Związku Wędkarskiego z Kraśnika i Urzędowa zorganizowali zawody wędkarskie dla najmłodszych. Impreza ma charakter cykliczny i z roku na rok przyciąga dużą liczbę osób.
W tym roku na stawach Stróży pojawiło się aż 86 uczestników. Dzieciom, dla których zorganizowane były zawody, towarzyszyły zaangażowane rodziny. Kto ci tutaj towarzyszy?
Dziadek.
I sam tutaj przyszedłeś? Czy ktoś ci widzę towarzyszy?
Tata, mama i wujek.
Tata pomaga łowić?
Pomaga.
I czy sam tutaj przyszedłeś?
Z bratem.
I czy dużo udało ci się złowić ryb?
Sporo.
Pomimo że wędkowanie jest zajęciem, które wymaga dużo cierpliwości, młodzi ludzie podeszli do niego z zapałem i entuzjazmem. Czy lubisz łowić ryby, czy to takie trochę męczące zajęcie?
Nie, lubię.
Po zakończonych zawodach ryby wpuszczane były z powrotem do stawu. O rekordach trudno mówić, ale młodzi uczestnicy na tym polu niejednokrotnie zaskakują doświadczonych wędkarzy.
Dzieci więcej łapią czasami niż my na zalewie. Ja osobiście na zalewie nie mogę złapać, a tutaj dzieci 3-4 kilo łapią.
Na wszystkich uczestników czekały upominki i słodycze, a także ciepła kiełbaska z grilla. Dla najlepszych przeznaczone były atrakcyjne nagrody.